Świętowanie osiemdziesięciolecia polskiego Świnoujścia rozpoczęło się w piątek trzeciego października. W Muzeum Rybołówstwa Morskiego o powojennej historii opowiadał doktor Józef Pluciński, a doktor Konstanty Chłapowski przybliżył zebranym losy Przedsiębiorstwa Połowów Dalekomorskich i Usług Rybackich ODRA.
Trzy pokolenia, szczerze mówiąc, już Polaków tutaj się wychowało. Rocznica no, wymaga przypomnienia. Zresztą to jest, to jest moje też swoiste hobby, że cały czas przypominam te, te nasze ileś tam, o, pamiętam sześćdziesiąt ileś tam było lat, to już coś tam mówiłem na tym, że bez tych ludzi, którzy tutaj w czterdziestym piątym roku przyszli, nas by tu nie było i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę cieszę się, że, że mamy możliwość w tym roku jakoś wyjątkowo, no może uroczyście, może bardziej jakoś tak podniośle tę rocznicę obchodzić. No i ja naprawdę cieszę się, że mogę z tej okazji co nieco opowiedzieć Państwu. Chcę się koncentrować przede wszystkim na tym, co dyrektor powiedział czterdzieści pięć lat temu, bo temat, powiedzmy, te pierwsze powojenne lata to jest taki, że moglibyśmy do ranka, drodzy Państwo, tutaj spędzić czas, a mój kolega, znakomity Konstanty, <laughs> nie zostałby dopuszczony do głosu. Ale skoncentruję się na tym czterdziestym piątym roku, na tym naszym polskim wejściu do Świnoujścia. Było ono oczywiście poprzedzone tym, co yy, Gazeta Bydgoska meldowała w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, że wojska radzieckie zdobyły Świnoujście i wyzwoliły wyspę Wołyń. Drodzy Państwo, przeczytajcie sobie. Tu nie ma pomyłki. Wyspa Wołyń. To są te nasze, prawda, sentymenty do utraconej kawałka Rzeczpospolitej i tak dalej. No i, i, to, i to był początek. Tutaj dla orientacji. Tereny te, Świnoujście, jak i Pomorze praktycznie i z Pomorzem Zachodnim zostały wyzwolone, wyzwolone, zajęte przez jednostki drugiego Frontu Białoruskiego pod dowództwem Konstantego Rokossowskiego, a tu Świnoujście zdobyły dwie armie uderzeniowe, dziewiętnasta i druga, jedna pod dowództwem generała Fidunińskiego i druga Romanowskiego. I to miało miejsce właśnie, jak tutaj piszę, piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. I to był początek. I teraz mamy ten, ten okres od maja do października.
O klimat roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego zadbali rekonstruktorzy. Przed wejściem do muzeum można się było zaopatrzyć w dokumenty wydawane przez powojenne władze, oczywiście ze stosowną pieczęcią. Z kolei w środku pan Wojciech Olek z Muzeum Wału Pomorskiego w Wałczu zaprezentował broń, w jaką byli uzbrojeni polscy żołnierze, którzy w październiku czterdziestego piątego roku przybyli do miasta.
Generalnie mamy tego więcej, tylko że tutaj nie mamy możliwości wystawienia tego, bośmy się musieli rozłożyć do samego końca. Generalnie za, za, założeniem jest takie, że można tą broń sobie wziąć do ręki, sobie dotknąć, zobaczyć, obejrzeć, po prostu sobie podotykać. Dlatego można sobie, dlatego są tutaj, to jest też broń taka y, turbo zabytkowa, której jest bardzo mało w kraju, bo na przykład tego tutaj Stena produkcji niemieckiej to jest tylko pięć sztuk w Polsce. Takich rusznic jest bardzo niewiele, czyli jest powiedzmy ich w Polsce, no nie wiem, trzy cztery może. Po takie bardzo popularne A K czterdzieści siedem, które po prostu można sobie wziąć do ręki, zobaczyć sobie, przeładować, zrobić sobie z tym zdjęcie. Też oczywiście przywieźliśmy, przywiozłem taką broń z okresu roku czterdziestego piątego, czyli Mosina wzór czterdzieści cztery, który był nazywany polskim Mosinem, oraz pepesze, pepeszki wzór czterdzieści jeden, które są bardzo popularne w okresie do lat nawet pięćdziesiątych były używane wszelkiego rodzaju. No i wszędobylski element, jakim był Panzerfaust, bo Panzerfaustów to tutaj było cała masa, wszędzie tego leżało. Zresztą jeszcze leży tak naprawdę tego jeszcze mnóstwo po lasach, czy po polach, czy po rzekach.
Więc no, nie jest tego tutaj dużo, ale można sobie to wziąć do ręki, można sobie to zobaczyć.
Muzeum przygotowało również wystawę plenerową dokumentującą losy miasta w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, którą można oglądać na ogrodzeniu przy ulicy Wojska Polskiego w pobliżu Miejskiego Domu Kultury.